Nerdowskie podsumowanie marca, część druga. Gry planszowe i książki, bo tylko to będziemy omawiać za marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. No to zapraszam. Jak przed chwilą mogliście usłyszeć, w tym miesiącu, w tej części drugiej mojego podsumowania, tylko dwa działy, czyli gry planszowe w końcu powracają w troszkę większej ilości, no i są książki, aż trzy książki. Gier komputerowych nie będziemy omawiać, bo ja wciąż na poziomie marca, bo w kwietniu już jest inaczej, ale na poziomie marca, a o marcu to rozmawiamy, wciąż ogrywałem Baldur's Gate'a trzy i wciąż, i wciąż, i wciąż, ale mogę wam tu zaspoilerować, że w kwietniu w końcu, i to wczoraj, tą grę skończyłem, więc szykuje się recenzja. No a tymczasem wracamy do tego, co w marcu. Zaczynamy, jak to w tym dziale, tradycyjnie od gier planszowych. A zaczniemy od ciekawego abstraktu, czyli Kraby na fali. dwa tysiące piętnasty to rok premiery, twórca Henry Kermarrec. Polskie wydanie Fog Games. Całkiem fajna gierka o zbijaniu sobie krabów na zamkniętej planszy, kombinowaniu, abstrakcja. Mniejsze kraby poruszają się o większą odległość, ale mogą stawać tylko na mniejszych lub równych sobie krabach. Większe kraby poruszają się wolniej, ale mogą stawać na tych mniejszych i na tych równych sobie. Generalnie chodzi o zablokowanie sobie ruchów, ponieważ jeśli nagle na planszy nie mam czym poruszać, bo wszystkie moje pionki są zablokowane, bo czyjeś pionki lecą wyżej, jestem wyeliminowany i tak gramy aż ruchami różnymi, aż się nawzajem wyeliminujemy. Co więcej, jeśli wyeliminujemy jakieś pionki, to one znikają z planszy, a kiedyś, jeśli plansza nagle zostanie podzielona tak, że jedna część planszy jest osobno, potem przerwa i inna część planszy, to ta mniejsza część planszy w uproszczeniu znika w ogóle z gry, więc tniemy planszę, staramy się być zawsze na wierzchu. Bardzo fajny, bardzo ciekawy, bardzo przyjemny abstrakt. Kciuk w górę, to jest dobra zabawa, a ja nie przepadam za abstraktami. A tutaj proszę bardzo. Point City, premiera dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale Polska chyba w tym roku, dla formalności. Molly Johnson, Robert Melvin, Sean Stankiewicz to są twórcy, polskie wydanie Lucky Duck Games i powtórzę się, to chyba w tym roku Point City pojawiło się w polskiej wersji językowej. Mm, generalnie karty i budowanie miasta, a to jakiś tam lodziarni, a to parków, a to budowanie fabryk i tak dalej. Tak naprawdę w swojej rundzie z zestawu kart rozłożonych bodajże pięć na pięć, taki kwadracik, jeśli dobrze pamiętam, to zresztą teraz nieistotny, bierzemy dwie karty. Muszą być obok siebie, nie na skos, czyli z lewa, prawa, z góry, z dołu i te dwie karty. Jedna karta może prezentować jakiś zasób albo jakiś budynek. Na budynku napisane jest, jakie zasoby trzeba wydać, żeby tą kartę móc wziąć do siebie. Jeśli nie stać na daną kartę, no to nie możemy takiej pary wziąć. Po czym jak my te karty bierzemy, więc jakiś budynek udało się wybudować, no bo jakimiś kartami zasobu za ten budynek wcześniej zebranymi zapłaciliśmy, no to ten budynek zostaje u nas na stałe. Może dawać punkty zwycięstwa na koniec gry, albo może na stałe nam dawać jakiś zasób. I dzięki kilku budynkom potem już za inne budynki na przykład płacić nie musimy. Oczywiście o ile te budynki, które mamy, produkują odpowiednie zasoby na stałe, do karty, którą chcemy wziąć. Więc się rozbudowujemy coraz więcej budynków. Karty są tak ułożone, że pojawiają się karty jednocześnie, dając nam więcej zasobów, takie jednorazowe, ale też karty budynków wymagające coraz większej ilości różnego rodzaju zasobów. Więc jest to dobrze, rozsądnie przemyślone na trzy poziomy. Generalnie bierzemy kartę, budujemy, bierzemy kartę, budujemy, bierzemy kartę, budujemy. Interakcji tu nie ma prawie wcale, no chyba że, ale bardziej względem naszych planów, niż żeby zaszkodzić komuś innemu, podbierzemy kartę, na którą, którą on chciał kupić, też go było stać i nagle okazuje się, że po naszej rundzie nasz przeciwnik nie ma co kupić, no bo nie ma zasobów ani tych jednorazowych z kart, ani tych stałych ze skupionych wcześniej budynków i będzie musiał w ciemno na przykład brać jakieś karty z deku, albo po prostu brać kolejne karty zasobów, w związku z tym traci rundę, bo niczego nie zbuduje. Ot i cała mechanika, ale, ale w moim odczuciu przeraźliwie losowa gra. Jeśli tak się zdarzy, że nasi gracze, mając takie szczęście, że akurat przez przypadek stać ich było na pierwszy budynek, odpowiedni taki budynek, bo tylko na to go było stać, ich stać. Ten budynek coś produkuje i znowu w ich rundzie okaże się, że stać ich na kolejny budynek i tak dalej. I nagle okaże się, a w naszej rundzie nas nie było stać na kupienie budynku, więc wybraliśmy tylko karty dające jakieś zasoby, to potem się okazuje, że w połowie rozgrywki oni mają budynków produkujących cokolwiek. Pięć rodzajów zasobów jest, na przykład siedem, my mamy trzy lub cztery. Nie da się tego nadrobić. Z każdym kolejną rundą jest coraz gorzej, bo kolejne budynki są coraz droższe, więc nam jest coraz trudniej je kupować, bo nam się udało czystym zbiegiem okoliczności. Przychodzi nasza runda i akurat nie ma budynków, które możemy kupić za zasoby, które produkujemy albo które zbieraliśmy, a w ich rundach, jednego czy dwóch, oni akurat mieli to szczęście i po zmianach różnych, bo za każdym razem karty jakieś bierzemy, to pojawiają się nowe, mieli to szczęście i kupowali lepiej. Poza tym, jeśli idziemy w jakiś zasób, to nigdy nie wiemy, czy na koniec gry ten zasób będzie nam potrzebny, no bo nie wszystkie karty biorą w grze udział. Jest, część kart wypadnie, na przykład mamy dużo budynków produkujących energię, a okaże się, że w całej rozgrywce tej energii, przynajmniej w tej drugiej części, prawie budynków wymagających energii nie będzie. Albo pieniądze, albo popularność i tak dalej, i tak dalej. Bardzo losowy system. Choć i tak naprawdę w ogóle nie patrzymy na cudze rundy, tylko patrzymy na swoją rundę i co możemy zrobić z tą swoją rundą. Planowanie jakiekolwiek nie ma sensu, bo nie ma żadnej gwarancji, że te pomieszczenia, że te budynki, te karty będą w kolejnych rundach, bo każdy może je podebrać, więc... Ale może to po prostu granie dla mnie. Gdybym ja miał oceniać, raczej kciuków w dół. Nie dlatego, że ta gra jest zepsuta, to jest po prostu za losowa gra dla mnie. No i wielce imponujące budowle. E, rok premiery dwa tysiące dwudziesty trzeci, twórca Zemendes, polskie wydanie, znowu Lucky Duck Games. Gra, która moim zdaniem ma absolutnie paskudną e, okładkę, zarówno w wersji angielskiej, jak i w wersji polskiej. I w ogóle na to, z powodu tej okładki w ogóle mnie ta gra nie interesowała. Ale miałem tą przyjemność zagrać z Pandą w tą grę i bawiłem się bardzo przyjemnie. Generalnie akcja, w której bierzemy jakiś kafelek i układamy kafelki na swoich, na swojej osobnej planszetce. Układamy je tak, by móc potem spełnić odpowiednie warunki, że jeśli do, do danego pola przystępuje kafelek o takiej ikonce i o takiej i takiej ikonce, to możemy wy-, wybudować jakieś unikatowe te wielce, wielce imponujące budowle, tak naprawdę cuda architektury znane z historii naszego świata i możemy je zbudować. Na koniec zaś mamy punktowanie e, związane z tym, ile mamy budynków i jak daleko żeśmy się przesunęli na różnych takich tabelkach związanych z tym, ile na planszy mamy kółeczek, ile na planszy mamy innych ikonek. Tam są, jeśli dobrze pamiętam, trzy tory różnych ikonek. Gra się sama napędza do zakończenia, co jest fajnym rozwiązaniem. E, więc w podsumowaniu taki Tetris, ale z pewnymi zasadami ciekawymi, nie że budujemy co chcemy, jak chcemy. Do niektórych budynków muszą prowadzić drogi, czasami opłaca się budować tak, żeby cała dzielnica była y, naokoło zabudowana czymś innym, na przykład drogami, bo dzięki temu za te dzielnice dostajemy punkty, czasami opłaca się coś innego, czasami można iść w budynki, więc jest kilka dróg, które możemy sobie preferować, by sobie to swoje miasto, powiedzmy, rozbudowywać i rozwijać też swoje cechy, także całkiem przyjemny, ciekawy tytuł kafelkowy. Jeśli lubicie tytuły kafelkowe, bardzo dobra zabawa. W swojej kategorii kciuk w górę. To nie jest typ mój gier, ani graficznie, ani jeśli chodzi o tematykę, ani jeśli chodzi o zasady, jeśli chodzi o to mechaniczne rozwiązania, ale tej swojej kategorii ja przyjmuję ten typ gier, okej, no to w tym typie kciuk w górę. The Vale of Eternity. E, dwa tysiące dwudziesty trzeci, kolejna niemalże nówka, twórca Eric Hong, polskiego wydania brak. Bardzo ładna gra karciana, ale muszę wam też przyznać, że ogrywałem ją z Borkiem Pandą, e, pozdrawiam po raz kolejny Łukasz, ale tuż przed nagrywaniem tego materiału musiałem sprawdzić, co to za gra, bo nie pamiętałem kompletnie. Patrzę na ten tytuł w moich notatkach i normalnie ciemny umysł. Musiałem wejść zatem na Board Game Geeka i sobie przypomnieć. A jak już sobie przypomniałem, no to przypomniałem sobie bardzo pozytywne uczucia, bardzo ładne graficznie te karty są zaprezentowane. Mechanika jest banalnie prosta. Ciągniemy cztery bodajże karty, każda karta w zależności od tego, jakiego koloru jest, czy też można powiedzieć jakiego żywiołu, idzie do różnych elementów, czterech różnych jakby rogów naszego takiej małej mini planszetki. Potem gracze na przemian, jeden gracz bierze jedną kartę, potem drugi gracz bierze dwie karty i ta ostatnia karta dla jednego pozostałego gracza. My graliśmy we dwie osoby, jak się domyślacie. No a z tymi kartami, jak już je wzięliśmy, no to pierwszy gracz może ją sprzedać, dostać za to zasoby nie napisane na karcie, ale zależnie od tego, na, przy którym elemencie planszy została położona, kiedy zostały te karty rozdawane. E, może ją zagrać, e, albo może ją jednorazowo, jeśli bodajże, aha, zostawić na ręce po prostu. No ale co rundę mamy tylko limit kart, które możemy mieć wyłożone przed sobą i one potem odpalają swoje efekty. Część kart jest jednorazowej, nie wrócą, część wróci nam na rękę. Mamy też W związku z tym limity, musimy się z tym, musimy się z tymi limitami radzić. Co rundę tych kart przed sobą możemy coraz więcej mieć, bo w drugiej rundzie dwie karty, w trzeciej trzy, w czwartej cztery i tak dalej, ale czasami dobry efekt karty może jest fajny teraz, ale generalnie zostawiam tę kartę na stałe, potem on już nie daje nam żadnego efektu, a zamula nam, <laughs> mówiąc potocznie, czyli zajmuje nam miejsca, chcielibyśmy teraz jakieś fajne kombo jednorazowych kart zagrać i nie ma na to miejsca, bo tak jak powiedziałem, są limity. Prosta mechanicznie, bardzo ładna graficznie i bardzo ciekawa gierka, bardzo miło się w nią gra. Lekki tytuł, absolutnie lekki tytuł, ale odświeżający. Tak, dla mnie w swojej kategorii kciuk w górę. To była dobra zabawa i dziękuję Ci, Łukasz, że mi ją pokazałeś. Odnosząc się do tych poprzednich, to, to zdecydowanie lepsze niż Point City i zdecydowanie lepsze niż Wielce Imponujące Budowle, ale jak wiadomo, subiektywnie, kwestia gustu. No dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o gry komputerowe, to już Wam mówiłem, tutaj nie będzie żadnego osobnego działu, no to Baldur's Gate ogrywane i tyle. Przejdziemy jeszcze do książek. A książki, a właściwie w tym przypadku audiobooki, zaczniemy od Marsa. Książkowy rok premiery to dwa tysiące trzeci, autor Rafał Kosik. To, co ja słuchałem, czytał Filip Kosior. I muszę Wam od razu powiedzieć, będę to często powtarzał, jeśli chodzi o audiobooki, ogromne znaczenie ma osoba lektora lub lektorki, którzy czytają dane dzieło. I naprawdę czasami w odbiorze można się takiego dzieła odbić tylko dlatego, że po prostu lektor nie dowozi. Jednak Filip Kosior, pierwsza klasa. A sam Mars? Sam Mars jest historią dziejącą się powiedzmy dwieście trzysta lat w przód i opisuje już historię kolonii na Marsie, gdzie na Marsie mieszka jakieś trzy miliardy ludzi, tak, tak, tak ogromna ilość. Jednocześnie jest to pierwsza, jeśli dobrze się orientuję, powieść, którą napisał w swojej historii Rafał Kosik. Tak przynajmniej na Wikipedii twierdzą. Czy tak jest naprawdę? Sami sprawdźcie. Yy, zatem jak na pierwszą opowieść jest nieźle, bardziej jednak jest to wprawka taka naukowa, popularno-naukowa oczywiście, na temat tego, jakie były prawdziwe problemy związane z tak ogromną cywilizacją na Marsie, biorąc pod uwagę naszą współczesną dla roku dwa tysiące trzeciego wiedzę dotyczącą tego, jak żyłoby się na Marsie, niż pełnoprawna opowieść z jakąś ciekawą, wijącą się historią, z różnymi zwrotami akcji i tak dalej, i tak dalej. Gro tej historii to jest właśnie takie rozważanie naszych bohaterów i bohaterek na temat tego, co jak działa, co jak jest niebezpieczne, że jak tutaj tymczasowo poprawimy na przykład produkcję tlenu, ale jakie będą efekty długofalowo mogą być gorsze dla planety i dla mm, przebywania na tej planecie ludzkości, niż gdy zrobilibyśmy coś innego. I dużo mamy takich tutaj popularno-naukowych rozważań na temat tego, co byłoby dobre dla trwania ludzkości, dla produktywności, dla produkcji tlenu, dla zasadzania roślin, dla tego, żeby na Marsie był las, woda i tak dalej, żeby ten Mars był samowystarczalny.
To są wszystko rzeczy na plus, ale to bardziej rozprawka. Od strony fabularnej, i wiem, że to nie pierwszy raz pan Rafał Kosik to robi, będzie to powtarzał, dzieli w tym przypadku swoją opowieść na dwie niemalże niezależne historie. Jedna trzecia historii to jest opowieść o pewnych dwójce, powiedzmy dwójce bohaterów, po czym mamy dwie trzecie historii o zupełnie innym bohaterze i niemalże nic ich nie łączy. Absolutnie. Gdybyśmy tej pierwszej części nie mieli, tylko w tej drugiej części bohater by wspomniał to, co wspomina o tamtych wydarzeniach z tej pierwszej części, to to by wystarczyło. To pierwsza część równie dobrze mogła być opowiadaniem, może tak było, na podstawie którego wypączkowała ta druga część yy, tej powieści, bo tak naprawdę niewiele to ze sobą się łączą. To nie do końca mi to odpowiada, nie do końca mi to pasuje. Sama historia jest jaka jest. E, ostatecznie, jako pierwsza powieść, sprawnie językowo napisane i tym bohaterowie są tacy, że ich lubimy i chcielibyśmy, żeby im dobrze poszło. Kilka fajnych rozważań, szczególnie w drugiej części na temat sztucznej inteligencji, programów samouczących się i generalnie kontrolowania rzeczywistości, kontrolowania tego, co widzimy, co jest ułudą, a co nie, w świecie bardzo mocno posuniętej do przodu technologii i szczególnie ten augmented reality, tak, tej nadkładki rzeczywistości i jak to rozróżniać, więc kilka fajnych tak pomysłów S F tam jest i takich rozkmin, co właściwie jest rzeczywistością, a co nie, w warstwie popularno-naukowej. No i te rozkminy a propos Marsa, przy jego przyszłości i jego terraformacji. To są plusy, ale ostatecznie ani kciuk w górę, ani kciuk w dół. A drugim dziełem znowu audiobook Virion, Legenda Miecza, tom pierwszy, Krew. Autor Andrzej Ziemiański, czyta Grzegorz Pawlak, jeden z moich ulubionych czytaczy, czyli lektorów. Kolejna, kolejny zbiór tomów o Virionie, chyba już czwarty? Chyba tak, chyba już czwarty. Nie wiem tym razem, ile, ilu tomów będzie się składał. Pierwszy z czterech, drugi z czterech, ten ostatni z trzech. A ten, zobaczymy z ilu tomów. Znowu sprawne pióro Andrzeja Ziemiańskiego, znowu nasz ulubiony, zakładam, bohater, też już powiedzmy w sile wieku, czyli pewnie ma około czterdziestkę, może czterdzieści kilka. Sprawny język, sprawna historia, dużo humoru, oczywiście w wirionowy sposób. Póki co nie ma takich błędów, moim zdaniem, czy takich nielogiczności, czy już przeszarżowania, jeśli chodzi o bohaterskość, z czym mieliśmy do czynienia w finale poprzedniej serii tomów o Virionie. Tu póki co jest fajnie, ciekawie. Oczywiście polityka brutalna, nieco bardziej prawdziwa, nieco bardziej realistyczna, bardziej w odniesieniu do naszych rzeczywistych mm, historii politycznych, rozwiązań politycznych, działania wywiadów i tak dalej. Bardziej one brzmią tak współcześnie niż jeśli chodzi o średniowiecze, czy też starożytność, jakkolwiek byśmy nie umiejscawiali historii ze świata Achai i Viriona. Zatem ja bawiłem się bardzo dobrze. Chciałbym zobaczyć, co się tam będzie dalej działo, zważywszy, że jest pewna tarcza fabularna na Virionie, on wiem, że on zginąć nie może, ale wokół niego jest kilka ciekawych postaci i o nich może, za, za nich możemy trzymać kciuki, jak się to wszystko potoczy. Zatem kciuk w górę. Absolutnie.
I na koniec Duchy Gaunta, tom piętnasty, Anarch, premiera dwa tysiące dwudziesty czwarty, autor Dan Abnett, a polskie wydawnictwo Copernicus Corporation. I tu odsyłam Was do mojej recenzji, gdzie opisuję moje wrażenia a propos tego piętnastego tomu, a tak bardziej w rzeczywistości a propos całości tej serii, ponieważ tom piętnasty jest jednocześnie tomem ostatnim, finalnym i ostatecznym, z tego co się orientuję. Zatem nastał kres historii Gaunta i jego regimentu, duchów Gaunta składających się w finale już nie z pozostałości pochodzących z Tanit, ale z trzech różnych planet i próbujących się razem tam zjednoczyć. Trzy ostatnie tomy właściwie to jest jedna historia wspólna, szczególnie dwa ostatnie. Po więcej, tak jak mówię, zapraszam do tej recenzji, tutaj w skrócie uważam, to jest godny i dobry finał historii. To nie jest finał ku pokrzepieniu serc, to nie jest finał, u super, wszystko jest idealnie. Tak nie może być w historii dziejącej się w Warhammerze czterdzieści tysięcy. Natomiast w przeciwieństwie na przykład do mojego niesmaku, jaki pozostał i wciąż we mnie jest, wciąż we mnie tkwi na koniec serii Gotreka i Felixa, tutaj to jest zakończenie, które jestem usatysfakcjonowany, przyjmuję do wiadomości, tak może być, tak się mogę z moimi bohaterami pożegnać, może jakieś opowiadanko jeszcze w przyszłości. Chyba wydaje mi się zresztą, że Dan Abnett w międzyczasie jakieś powiadania jeszcze sobie po angielsku puszczał a propos Duchów Gaunta, więc może się zdarzy. Tutaj zaś polecam. Wciąż sprawnie, wciąż fajnie napisane, e, historie wojenne ze świata Warhammera czterdzieści tysięcy, już na co wyższej skali, no bo nasz bohater awansuje, awansuje i teraz to właściwie on zarządza teatrem wojennym. Zatem jeśli czytaliście poprzednie części, to wie, a jeszcze przed wami te finały, no to wiedzcie, że warto, warto nabyć i przeczytać. Jeśli zaś jesteście miłośnikami Warhammera czterdzieści tysięcy, ale z tym tytułem nie mieliście jeszcze nic do czynienia z tą serią, no to warto to narobić, nadrobić. Ja uważam, że Dan Abnett literacko jest najlepszym pisarzem piszącym cokolwiek byście nie wzięli ze świata Warhammera czterdzieści tysięcy, więc chociażby z tego powodu. Okej, słuchajcie, to wszystko jeśli chodzi o książki i generalnie wszystko jeśli chodzi o tą drugą część mojego nerdowskiego podsumowania marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zatem trzymajcie się ciepło i zdrowo, zapraszam na inny materiał na moim kanale. Cześć!